Kurde, co ja robię? Zaczynamy zabawę? Nie, nie chce mi się chyba.
Który?
Ten. Ten. Malutki taki. Prawie że płaski.
No, to wypadki.
No tutaj masz jeszcze głaza takiego fajnego. To wiesz, dla ułatwienia. To rób.
Czekaj. Może tam nie wejdę.
No, no wiem właśnie. Dlatego mówię.
Stąd lepiej wygląda.
No. Lepiej, lepiej. To dawaj. Tu jeszcze dół był taki, to zasypałem to, to bo kurde, nie wjechałbyś tego w ogóle. <laughs> Ładuj.
No. To którędy?
No, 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 którędy chcesz, do wyboru. Robisz to?
Muszę pomyśleć.
Ja nie myślałem, ja robiłem. Na rozgrzeweczkę. Na rozgrzeweczkę takie i stoi. Na rozgrzeweczkę takie i stoi.
Zjeżdża.
Żwirów się bardzo, bardzo usypało i nie mo- i chłopie trakcję zgubiłem.
Do góry?
Jak go wciągniesz? Uff. Czekaj, czekaj, bo tu nie, mo nie mam jak złapać. Dobra.
Jeszcze na biegu jest.
No, no. Też gryzie.
Jakby mnie nie wybiło, to to tam.
Krzywo wjechałeś.
Co?
Krzywo wjechałeś. Nie trafiłeś w dziurę.
Gazu, gazu. Nie odpuszczaj na końcu. Masz tu... Nie masz metalu. Ale lekkie sam wtoczysz nawet, kurde. To nie jest sto dwadzieścia kilo.
Tylko siedemdziesiąt.
Co?
Tylko siedemdziesiąt.
No właśnie. Jest różnica trochę. Opona daje radę.
No.
U. Co? Nie widziałem, nie widziałem, gdzie ja mam wjechać w ogóle i kurde, na farcie wleciałem trochę. Co? Trafiłem, trafiłem. Ale mówię ci, zasłoniłem i nie widziałem, gdzie ja mam jechać w ogóle. Ale trafiłem. Tego to wiedziesz na spokojnie. A którego wjechałem? Tego czy tego?
Już wyjeżdżony.
Co?
Już wyjeżdżony.
No to, to, to. Nalajcie się wjeżdża.
Farfem.
Co?
Farfem.
To trzeba mieć, kurde.
Nie ostatni.
Trzeba mieć jaja.
Żeś go do pionu postawił? Opadłeś?
Wiem. Tak miało być.
Masz na filmie.
Kurde, co ja robię? No patrz, no trzymasz się tylko tej strony i taka filozofia w tym podjeździe jest. Że tu masz, kurde, kamienia takiego małego. Rękę możesz wsadzić pod niego. No może przednia opona wejdzie.
Przednia wejdzie to już dupa.
No to nie, no to po co w niego będziesz wjeżdżał?
No, nie wiem.
<laughs> Leć lasem, jelo. Kajty żeś.
O! Excellent. Zaczynamy zabawę? Nie, nie chce mi się chyba. Ło! <laughs> Skurczyby. Jaja by były potężne. Ej, nie wjeżdżaj tam. O.